Hejka, to znowu ja, Oliwia Chomentowska. W dzisiejszym odcinku chciałabym Ci zaprezentować zestaw treningowy na szczupły brzuch i szczupłe, silne ramiona. Ten zestaw treningowy będziesz mogła wykonać w domu, będziesz mogła wykonać go na siłowni, tak naprawdę gdziekolwiek tylko zechcesz. Najważniejsze są Twoje chęci. Przydadzą nam się gumy oporowe. Ty wybierasz, jak bardzo ciężki będzie ten zestaw treningowy. Ja muszę to dokładnie przemyśleć. Jak będzie wyglądał nasz trening? Wykonujemy cztery ćwiczenia. Każde ćwiczenie dla odmiany wykonujemy po dwadzieścia powtórzeń, ale wolno i starannie. Co robimy z przerwami? Nie ma ich. Najlepiej, żeby ich nie było. Moment, w którym będę Wam opisywała ćwiczenie, wykorzystajcie jako odpoczynek. Uwaga, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie. Pokazuję. Ramiona będą wyprostowane, gumę umieszczamy w tym miejscu i teraz tak, przy każdym ćwiczeniu starasz się mieć cały czas tą gumę napiętą. Nie może dojść do luzu. Oporujesz cały czas. Jeżeli e, ręce uciekają Ci do środka, staraj się szybko to naprawić i odchylaj do boku, czyli odwodzimy, odwodzimy na zewnątrz. Oporujemy cały czas. Pierwsze ćwiczenie. Ramiona wyprostowane i teraz z tej pozycji nogi ugięte, lekko odchylamy się do tyłu, prostując jednocześnie nogi. Hop, w ten sposób. Wydech w momencie, kiedy występuje napięcie w brzuchu, czyli tutaj, w fazie górnej. Mocny wydech. Wdech, wydech. Ok. Przygotuj się, umieść gumę i zaczynamy. dwadzieścia powtórzeń. Ramiona przed sobą i uwaga, go. Nie śpiesz się. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze dziesięć.
Pięć, sześć, ostatnie, siedem, kolana cały czas razem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pierwsze ćwiczenie mamy za sobą. Drugie ćwiczenie. Tym razem ramiona są ugięte, łopatki ściągnięte, guma napięta. I teraz nogi znowu są ugięte, ale tym razem przenosimy ramiona z jednej strony na drugą. W ten sposób cały czas oddychasz. Pamiętaj, kolana nie rozchodzą się, cały czas są razem. Uwaga, go! Raz, dwa. Pierwsza dycha, druga. Osiem. Chyba było już dziesięć. Dawaj jeszcze dwa. Raz i dwa. Drugie ćwiczenie za nami. Teraz trzecie. Kładziesz się na plecy, podciągasz portki, <laughs> tak jak ja. I co? Ramiona znowuż wyprostowane, lekko rozchylasz nogi, nogi są ugięte w kolaniach, w kolanach. I uwaga, teraz lekko odrywając łopatki, wchodzisz ramionami między kolana. Uwaga, wydech w górnej fazie i go. Wytrzymaj w górze dwie sekundy. Druga dziesiątka, guma cały czas napięta.
Ok, i ostatnie ćwiczenie. Znowu ramiona, tym razem ugięte, łopatki ściągnięte, guma cały czas w napięciu. I uwaga, krótkie brzuszki. Tym razem nieco szybciej. Uwaga, go! Druga dycha leci. Piecze. Bardzo dobrze. To dopiero pierwszy obwód. A trzeba ich zrobić pięć!
Ten zestaw treningowy wykonaj jeszcze pięć razy. Jeżeli skończysz trening główny, przejdź do biegu albo wyjdź na rower. Skorzystaj z rolek. Zrób aeroby dwudziesto- lub trzydziestominutowe. Przyspieszmy wysmuklanie naszego brzucha oraz ramion. Trzymam za Ciebie kciuki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!